Metoda Simontona, terapia dla chorych na nowotwór. Terapia simontonowska to rodzaj psychoterapii skierowanej do osób chorych na nowotwory oraz ich bliskich. Celem terapii metod Simontona jest poprawa jakości życia tych osób i wyrwanie ich ze stanu beznadziei. Terapia pomaga chorym m.in. w procesie leczenia, CZ100WP bywajce na jego efektywno. Określenie terapia simontonowska pochodzi od nazwiska amerykańskiego onkologa Carla Simontona. To w banie on jako jeden z pierwszych dostrzegł potencjał psychoterapii w leczeniu onkologicznym i był jednym z pionierów psychoonkologii. Simonton dostrzegł problemem, który CZ100 blokuje leczenie onkologiczne, jest poczucie beznadziei u chorych. Wielu jego pacjentów odmawia bo udziału w leczeniu, nie wierzce w skuteczność proponowanych terapii. Chorzy z góry zakładali przegran w walce z rakiem i nie chcieli podejmować leczenia. Traktowali nowotwór jak wyrok śmierci, nie wierz C, kreska E medycyna mo kreska E im pomóc z nim wygra. Sfera emocjonalna pacjentów Simontona, ich lęki oraz stres, stały się dla tego lekarza wyzwaniem. Onkolog postanowił WCWB czy psychoterapii do rutynowego leczenia onkologicznego. Psychoterapii skupiające się na problemach tych, których kondycja psychiczna ucierpia na skutek ci kreska kiej choroby. Po blisko 50 latach, metoda Simontona w wielu krajach stosowana jest w standardowym leczeniu nowotworowym. Terapia simontowska dla kogo i po co? Metoda Simontona jest psychoterapii skierowana do osób cierpiących na nowotwory zboliwe oraz ich bliskich, którzy nie zawsze potrafi być wsparciem dla chorych. Nie ma jednak przeszkód, by w takiej terapii brały udział osoby chore na inne choroby przewlekłe czy nawet ludzie zdrowi, którzy na przykład odczuwają YLK przed nowotworami. Psychoterapia mo-e by prowadzona indywidualnie lub grupowo. Istnieje równie kreska mo kreska liwo odbycia terapii rodzinnej.
Terapia simontonowska została opracowana, by zwiększyć komfort fizyczny i psychiczny chorego, a w szczególności by poprawi kondycję psychiczną człowieka i tym samym, jako jego kreska życia, zaangażowa pacjenta w proces leczenia i zwiększy jego wiarę w skuteczność tego procesu, zwiększy zaufanie do lekarzy, ułatwi komunikacji chorego, jego bliskich, z otoczeniem w obliczu choroby, wyeliminowa lub chocia kreska zminimalizowa poziom lęku i stresu i nauczy chorego czerpania radości z kreska życia mimo choroby, pomóc radzi sobie z bólem i wszelkimi negatywnymi konsekwencjami choroby i leczenia. Terapia simontowska na czym polega? Metoda Simontona opiera się na działaniu na wielu płaszczyznach jednocześnie. Terapia odnosi się do wielu sfer kreska życia człowieka. Sfera zachowań pacjent zaczyna rozumie, jak wa kreska ny w kreska życiu jest relaks, dobre nawyki, rekreacja oraz kreska e zabawa mo kreska e by udziałem tak kreska e osoby chorej. Sfera poznawcza pacjent uczy się prozdrowotnego podejścia do kreska życia, wyznaczania nowych celów i rozwiązywania kreska cych problemów. Sfera duchowa człowiek odkrywa w swoim kreska życiu sens, odnajduje wiarę. Sfera emocjonalna pacjent eliminuje negatywne emocje ze swojego kreska życia, stres, poczucie winy, lęk, beznadzieja, i zastępuje je pozytywami. Buduje w sobie wiarę w sukces leczenia, wizualizuje sobie siebie w pewnym zdrowiu. Sfera komunikacji z bliskimi rodzina i bliscy pacjenta uczy się tego, jakby dla chorego wsparciem i jak go zrozumie. Chory uczy się budowa i naprawia relacje z otoczeniem. Sfera fizyczna pacjent poprawia jako kreska życia i swoje samopoczucie przez aktywne spędzanie czasu i zdrow diet, zaczyna rozumie, jak wa kreska na jest rekreacja. Skuteczność terapii zale kreska Y od powodzenia w poszczególnych dziedzinach. Nadrzędnym celem jest zmiana sposobu myślenia chorego i jego rodziny o samym nowotworze.
Metoda Simontona wymaga indywidualnego podejścia do każdego pacjenta. Terapia powinna być dostosowana nie tylko do jego fizycznych możliwości, ale przede wszystkim musi szanować wszelkie ograniczenia emocjonalne. Każdy chory wymaga innego czasu na PBN terapii, by zacz sobie radzi z chorób i zastąpi negatywne uczucia pozytywnymi. Sukcesem leczenia jest umiejętność czerpania radości z kreska życia mimo choroby i wiara w wyzdrowienie. Terapia simontowska jaki ma wpływ na chorobę. Podstaw terapii simontonowskiej jest zminimalizowanie stresu i lęków, jakie odczuwa chory, bo niejednokrotnie udowodniono, stres jest odpowiedzialny za wytwarzanie si hormonów, które blokują układ odpornościowy CZ człowieka. Im silniejszy układ odpornościowy, tym większa szansa na powodzenie leczenia u pacjenta. Dlatego tak ważne jest wyeliminowanie strachu z kreska życia chorego. Terapia simontowska ma równie kreska za zadanie zmieni negatywne nastawienie do kreska życia i sprawi, by w chorego wstąpiła nadzieja. Pesymizm to wróg, z którym trzeba walczyć. Brak nadziei na wyzdrowienie czy powodzenie leczenia zwiększa ryzyko przegranej. Przeprowadzono badania, 1987 rok, autorzy, Kempthorne Rafson, Perski i Szekelle, które udowadniają, kreska pesymizm i depresja przyczynia się do większej śmiertelności wśród chorych na nowotwory. Metoda Simontona poprawia jako kreska życia chorych i jego bliskich oraz sprawia, kreska leczenie jest skuteczniejsze. Terapia WP bywa na większe zaangażowanie chorych w proces leczenia, co ceni onkolodzy. Lepsza komunikacja z pacjentem, większe zrozumienie i zaufanie do siebie, to łatwiejsza droga ku zdrowiu. Terapia simontonowska to pierwsza terapia z dziedziny psychoonkologii, której skuteczność i wpływ na kreska życie chorych zostały udowodnione badaniami.
Wykazano, kreska E konwencjonalne leczenie popczone z psychoterapii opart na metodzie Simontona mo kreska E wydbu kreska Y kreska życie chorych nawet dwukrotnie oraz poprawi jako kreska życia. Psychoterapeuci stosujący metod Simontona uwa kreska I, kreska E terapia pomaga nie tylko w chorobie, ale tak kreska E w kreska życiu po niej. Wiedza, którą wynosi chory, zmiana sposobu mylenia i podejścia do kreska życia jest trwabe i znacząco poprawia jako kreska życia tak kreska E po wyzdrowieniu.